Hejcia keczupki, z tej strony Emilka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A tak jak widzicie, jest już nowy Nexus i ja nigdy nie pokazywałam kluczy na moim kanale, ale dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj sobie to zrobię, więc może zacznijmy już. Z tego co wiem, to trzeba iść na ten tęczowy budynek. Można użyć disku, ale mnie nie stać, bo użyłam już wszystkie kryształki, więc no. Opsa, opsa i trzeba iść po tym tęczowym, tęczowym, no tęczowym, no wiecie, budynku. I tutaj mamy czerwony kluczyk. Teraz idziemy sobie dalej po zielony klucz. Opsa, tylko weźmiemy sobie metal i chwileczkę, bo ja muszę sobie przypomnieć, gdzie ja lecę. Step. Więc tak, o, tutaj, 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 tylko musicie uważać, żeby nie spaść. Patrzajcie, mam takie, takie cusie. Trzeba się na samą górę i patrzajcie. Tutaj jest taka dziura. Trzeba iść i tu jest zielony klucz. Teraz tej dziury trzeba wyjść, a ja nie wiem jak. I no po prostu super. O, udało się. X D D D D D. I teraz musimy iść, iść. O Jezu, spadłam. E, trzeba iść, kurde, zapomniałam, o tam, na ten, ten piękny budynek. Opsa, opsa. I można użyć dysku, ale według mnie nie trzeba, bo się da bez. Opsa. Patrzajcie. I tutaj jest taka dziura. To jest gdzieś tu. I idzie się do góry. Patrzcie, tutaj mamy y, Starblocka i tutaj się idzie po niebieski klucz. I teraz według mnie będzie najtrudniejsze, bo po żółty trzeba iść. Kurde, no. Trzeba iść po żółty klucz i to jest według mnie bardzo trudne. Więc no, potrzebny będzie do tego, żeby no ułatwić sobie troszeczkę tamte dojście, yy, spray pomniejszający. A, tutaj jest ogółem brama. E, no i kurde, ja tu nie weszłam. To potem trzeba tu wejść. Pomyliłam scenariusze. <laughs> Em, trzeba iść, jak się ma takie coś kawaii, taki budynek kawaii, to tutaj jest taka dziura. Trzeba do niej iść i tutaj jest taka woda. Trzeba łociupinkę, Jezu. O, trzeba troszeczkę podejść. To jeszcze nie tutaj.
Tak, jeszcze nie tutaj. O, i tutaj będzie klucz. Kurde, zatrzymaj to się. I teraz potrzeba sprayu pomniejsza. A tam ktoś dał. Fajnie. I patrzajcie, tutaj jest... Kurde, nie widać. O, tutaj jest taka dziurka. Trzeba do niej wleść. Kurde, dobra, opłynę już całe, bo nie chce mi się zawracać, bo jestem za mała. Eee, a nie wiadomo, czy użyję już całego. Więc no. Idziemy, idziemy i teraz... A jeszcze nie tu. Tu, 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 tu. Stop, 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 stop. Opsa, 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 opsa. Tutaj. Tak, tutaj nie. Tutaj jest ta właśnie dziura, o której wcześniej mówiłam. Tak? Yy, tak. Się boję, że wpadnę, w sensie, no, wiecie, o co mi chodzi. O nie! Jest jeszcze spray? Nie ma. Dobra, więc ja sobie stworzę. Przy okazji oddam ziemię i tylko ziemię. Yy, o, spray kurczący. Jeszcze na kilka mnie będzie stać. Opsa. Opsa. I teraz trzeba do tej dziury wpadnąć. O! Właśnie to jest według mnie bardzo trudne. No i mamy ten żółty klucz. Super. Teraz w sumie można się powiększyć. I, i biegnie się dalej. O, tu, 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 tutaj można już wyjść. Jeśli ktoś chce. A i tutaj teraz idziemy po fioletowy klucz. I po tajemnicę. Dobra, więc tak, trzeba iść tutaj. W sumie to już wiecie, gdzie jest ta czerwona brama, ale wam pokażę, bo, bo, bo tak. I tak. Nie wchodzimy do teleporterów, bo to tylko wycofa. W sensie można, ale to nic wam nie da. Tylko się oddalicie trochę od tego miejsca. Trzeba iść tam, gdzie są te bramy.
Opsa, opsa, opsa. Najwyżej jak już weźmiecie tą ta ten fioletowy klucz, to będzie można. Opsa, opsa i patrzajcie. Jest tu niebieska brama i mamy fioletowy kluczyk. I teraz, aha, tutaj jest teleporter, więc można nim sobie wyjść. I teraz, teraz, teraz już wiecie jak, w sensie, no, wiecie już pewnie, gdzie jest ten, ta brama. Jest o tutaj. I mamy tajemnicę. Możemy sobie w sumie zrobić zdjęcie. Opsa. Fajnie. Nazwiemy to sobie Tajemnica sezon sześć. Opsa. I teraz w sumie możemy już to sobie wziąć. Czekajcie. Chciało mi się kichnąć. Dobra. Wzięliśmy już sobie tajemnicę, hurra. No i w sumie zaraz będziemy kończyć odcinek, bo muszę iść do szkoły. <laughs> Tak, nagrywam to wcześnie rano, w sensie jest ósma piętnaście u mnie. A do szkoły mam na ósmą pięćdziesiąt pięć, ale i tak teraz troszeczkę później wychodzę, bo, bo nie ma teraz sensu tak wcześnie wychodzić, bo i tak muszę czekać z dwadzieścia minut na podwórku. Co to jest? Jakie to jest fajne. X D. Sobie zobaczymy, gdzie to prowadzi. Aha, dobra. E, więc jeśli odcineczek Wam się spodobał i pomogłam chociaż troszeczkę, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, dyndzolcie dzwonkiem i pa pa! A, i jeszcze możecie oczywiście na mnie robić parkoury pod nazwą dla ketchupa. Pa!